Previously on Głodni i Spragnieni.
Nazywam się Karol. Jestem dowódcą polskiej brygady saperów. Jest ze mną Krystian, tylko on przeżył. Żeby...
Z daleka kogoś widzę, ale nie jestem pewny. Raczej zombie. Przydałaby się lornetka.
No, nie mam lornetki, nie mam latarki, nic nie mamy. Kurczę, dobra, śpi.
Nie żyje.
A wystrzelałem cały pistolet, to było troszkę słabe. Ale przynajmniej mamy spokój z jednym typem. Miał jakiś kask dziwny. Ja wyrzucam tego Zigzauera tutaj od razu. Halo?
Halo?
Halo, halo, Bartek, Bartek, gdzie jesteś?
Ja jestem koło Nord Military Bazy.
Ma...
Coś się tam stało.
Nie wiem. Jestem tam ogólnie, siedzę, nic nie pamiętam.
A...
Głodny jestem.
Ma, nie masz nic do żarcia? Nic nie masz w ogóle nic?
Nie mam, nic nie mam.
Dobra, dobra, stary, ciśniemy po ciebie. Kis- dawaj, Krystian.
Dobra.
Nie wchodziliście tutaj w ogóle?
Chowaj, chowaj się, Bartek!
Ała, dostałem?
Dobra, ludzie, kamera znowu naprawiona, jesteśmy. W ogóle biegliśmy cały dzień, to jest, to jest już bez sensu, powoli jesteśmy cali zmęczeni. Y, jesteśmy, w, jesteśmy na lotnisku Ridgeway Airport, no to akurat tyle wiem, że, że znajdujemy się na lotnisku. Krystian na razie leży na tym rozwalonym helikopterze ze scyzorykiem i, i podziwia zombiaki. No jest ciężko, powoli głodujemy, mamy kontakt w ogóle z jakimś gościem tutaj w pobliżu, ale no, no nie wiemy jeszcze gdzie jest, tylko się odzywał przez chwilę i, i kontakt znowu się urwał. Mam nadzieję, że, że go nie zjedli, nie zarazili. Ogólnie same zombiaki dookoła, widzicie to, to jest, to jest horror. Dobra, znajdziemy jakieś bronie i się odezwiemy, mówił do was na razie Krystian i Karol. Okej, ludzie, biegniemy na razie w stronę jakiegoś helikoptera, mam nadzieję, że tu znajdziemy jakieś, nie wiem, amunicję, cokolwiek. Pełno zombiaków, mam nadzieję, że ten nie wstanie.
Chodź, chodź na wieżę, może znajdzie lepszy sygnał będzie.
No, zaraz trzeba się skontaktować z tamtym gościem. Jego falę mam tutaj, wszystko jest namierzone, tylko dobrze go wyłapać. Yy, jest tu coś przy tym helikopterze?
No broń była, ale już sobie pożyczyłem.
A, tu jeszcze jakieś jedzonko. Dobra, ja to podniosę, to się przyda. Can of pasta. Świetnie. To ty?
Tak.
Super, super, śpi jeden.
O, co ma? D X ma.
Du- du- duże bandaże?
Tak.
Dobra, ludziska, wchodzimy na tą wieżę. Za chwilę damy wam znać co i jak. Okej, ym, ludzie, biegniemy to teraz do tej, do tej wieży. Tam, tam nicze-, niestety niczego nie znaleźliśmy. Ciężki kontakt, ni-, nic, nic ciekawego. Żadnego jedzenia. Mm, absolutnie. Tutaj jeszcze jakiś wóz strażacki. Sprawdzałeś ten wóz strażacki?
Nie, no tak, tak. To już tam nic nie było.
I nic.
Znaczy no ja przy antybiotyki były.
Mhm. Dobra.
Dobra. Wbijam czysto.
Okej, to damy wam znać, jak, jak wejdziemy na, na górę tej wieży.
Ty, to jest no, naprawdę są fajna wieża jest.
Dobra, ludzie, na razie nic. Krystian, masz jakiś sygnał?
Czekaj. Dobra, mam, mam coś, mam coś, mam coś. Chodź, po, chodź, chodź, chodź. Mam coś.
Ja gram, ja gram, ja gram, tu poproszę, jak mnie słychać, jak mnie słychać?
Dobrze, dobrze. Gdzie się znajdujesz?
Jak mnie słyszycie? Znajduję się daleko.
No, jak gdzie się...
Już wam mówię. Na północy.
Karol.
Na północy, moja pozycja na północy, przy drodze numer jeden.
Gdzie, gdzie dokładnie?
Halo, słyszycie mnie?
Tak, słyszymy cię bardzo wyraźnie. Zbieramy bronię, jesteśmy na lotnisku i zaraz po ciebie wychodzimy.
Zmierzam na południe, w kierunku czerwonego kółka na mapie.
Bandit Settlement?
Bandit Settlement! W tamtą stronę będę podążał drogą numer jeden, potem siedemdziesiąt, potem dwadzieścia pięć, aż dojdę do lotniska.
Dobra.
Bez odbioru, kończy mi się bateria. Jak mnie słychać?
Trzyma.
Odebraliście?
Tak, wszystko jest, zbieramy bronię, wychodzimy po ciebie. Bez odbioru.
Bez odbioru.
Dobra ludzie, ciągle zbieramy przedmioty i zaraz chyba wybierzemy się po obcokrajowca. Na razie nie mamy z nim kontaktu, bo jak powiedział, bateria słaba i może być ciężko ze znalezieniem go. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy go gdzieś przy lotnisku albo mm, na obrzeżach. Ciągle zbieramy bronię, nie wiem, czy już o tym wspomniałem przed chwileczką. Yy, osobiście, Krystian, co przed chwilą podniosłeś?
Właściwie to C G, C G trzydzieści siedem czy trzydzieści dziewięć?
No to to się przyda na pewno. Musimy też...
Ale jest puste.
Aha, puste. No to ciekawie, musimy też dla kolegi coś pozbierać. Znaczy kolegi, zobaczymy, czy jest przyjacielem, czy po prostu odstrzelimy mu kolana. Dobra, to na razie tyle ludzie. Mówi dla was Karol i Krystian. Wracamy za niedługo.
Mam jakiś sygnał, ale czekaj, czekaj.
Czekam.
Halo? Halo, słyszysz mnie?
Nie ma lipy! Halo! Nie ma lipy! Słyszysz mnie? Halo! Rozmawiasz ze mną?
Słychać? Bardzo dobrze słychać.
Dobrze! Gdzie jesteście? Gdzie się znajdujecie teraz?
Yy, jesteśmy na lotnisku, ciągle na lotnisku szukamy broni.
Airport! To ja zmierzam na lotnisko, ja jestem teraz na drodze numer jeden. Ostrzał miałem, znalazłem baterię, chowam się. Jest, jest ciężko, ja nie wiem, czy przeżyję, ale staram się do was dojść. Jak odebraliście komunikat, halo?
Wszystko słychać bardzo dobrze. Znalazłeś baterię do krótkofalówki?
Znalazłem, ale mogę nadawać tylko na ogólnym, także nie wiem, czy nas ktoś w tej chwili nie słyszy.
Kurde, kurde, tracimy, tracimy coś, tracimy coś.
Halo? Słyszysz mnie? Halo? Halo?
Lipa, mam nadzieję, że nic mu się nie stało, bo to by był koniec po prostu.
No. Czekaj, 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 może... Nie, już się nie połączę. Coś straciłem, coś, coś...
A!
O!
To!
Halo?
A! Koda!
Nie ma.
Nie no, bez kitu, bez kitu!
Nie wiem. Ja sprawdzę te anteny. Czekaj, może tu wejść. Nie, raczej nie wejdę.
No bardzo, bardzo niedobrze, Krystian, bardzo niedobrze. Może miał jakiś zapas, nawet nie spytaliśmy, czy coś znalazł oprócz baterii, no fatalnie.
Dobra, dobra, poczekaj, ja coś tu nakręcę. W tych, tych.
Te, halo!
Jest?
Halo, słyszycie mnie?
Tak,
Halo!
Halo, halo, jest,
słychać, słychać z powrotem.
Jest, dobrze. Idę w waszym kierunku, będę starał się unikać ognia, jest noc. Mam nadzieję, że nikt nie zauważy. Także zbliżam się do was. Chłopaki, majcie dla mnie jedzenie. <laughs> Ratujcie mnie, dobra?
Dobra.
Wszystko mamy, wszystko mamy, czekamy.
Dobra, idę w kierunku lotniska. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy. Do zobaczenia, bez odbioru. Szkoda baterii. Pa!
Nie wiem, Karol, ufasz mu?
Chłopie, ten koleś jest, wydaje się troszeczkę raczej taki, no, psychiczny, no nie wiem.
No. W sumie po głosie obcokrajowiec, co?
Nie wiem, czy, czy, czy naćpany, czy co on tam ma w tym swoim plecaku, co mu dają w tej zagranicznej armii, ale... Zobaczymy. Ciągle czekamy?
Tak. Ciekawe, gdzie on jest.
No nic, mamy godzinę, ludzie, pierwszą trzydzieści dwa, nie wiemy, czy, czy ufać temu zagranicznemu panu, no, którym, dla którego mamy szykować jedzenie.
Nie, nie.
Będzie ciężko.
Widzę, ej, czekaj, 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 widzę chyba kolesia.
Nie, to raczej zombiaki. To są ma- to są...
Właśnie, za, za szybko się rusza, wiesz?
To są ludzie, ale martwi. Ja tam nic nie widzę.
Nie, dobra. Nie, fałszywy.
No, fałszywy alarm. Czekamy na kontakt z naszym zagranicznym y, kolegą, bez odbioru. Dobra ludzie, jesteśmy z powrotem, ciągle czekamy na kontakt od naszego obcokrajowca. Przydałoby się zabić troszkę tych zombiaków, żeby nie było potem problemów. To ty, Krystian, strzelałeś?
Tak, tak.
No to wszystko okej. Jeden śpi.
O, Uzi wleciał, on jak piękny.
Uważaj, bo biegną do ciebie tam.
Eee, frajerze.
<laughs> No to spokojnie.
Wow, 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 wow. Udziobał mnie jeden.
Dobra, trzeba spokojnie pozabijać tutaj ich. Jak tam się trzymasz?
Git, git.
Okej.
Get my omas. Więc kurde, trzeba się tu uleczyć.
Okej. Trochę tych zombiaków padło. Coś mi tu z jednego wyleciało. Patelnia, no nie wiem, czy to normalne, że z zombiego wypada patelnia, jednak mm, śmiem wątpić, że, że chyba był za bardzo głodny, żeby tam rdzę obskrobać z tej patelni. Dobra, jak tam się trzymasz? Widzę, biegną do, biegną do ciebie.
Git, git.
Dobra, ja tu próbuję tych powybijać. Mam troszkę tej amunicji, więc trzeba pokorzystać. No, że ta kamera jest naprawdę tak słaba, po co ja ją kupowałem kile, ileś tam lat temu. Właściwie kupowałem, dostaliśmy z oddziału. No ale troszeczkę pieniążków jednak musiałem na nią wyłożyć. Dobra, te wszystkie zo-
O, nas... Następny.
te zombie w ogóle nie stawiałem oporu. Na szczęście. No, troszkę jedzenia, a niestety nie mogę podnieść.
Dużo bro... Strasznie dużo broni tu wypada, wiesz?
Mhm. Jeden w ogóle opuszcza teren lotniska, no wariat po prostu, no dobra.
Troszkę jedzenia mi wypadło, ale nie mam gdzie tego schować, więc ten mam nadzieję nie wstanie. Chociaż leży tu łom, mi się wydaje, że to z niego. Kolega wstanie? Halo? Kolego? Nie, kolega już nie żyje. Cóż, to takie przykre latać wśród, wiesz, wśród ofiar tej wojny. Ale jakoś trzeba przeżyć. Dobra ludzie, ciągle czekamy na kontakt z naszym zagranicznym kolegą. Wracamy do was za chwilę, mówił do was Karol i Krystian. Boże ludzie, to są plony naszej wyprawy. Po prostu wszystko tu leży, te, te ścierwa tu leżą. Gdyby to miało jakieś normalne, racjonalne myślenie, to jeszcze byśmy ich oszczędzili. Uważaj, Krystian. O proszę, jeden stracił Uzi.
Nie, nie, to jest moje, puste już.
A, to jest twoje. Okej, jesteśmy na jakimś parkingu, ciągle przy lotnisku. Dalej nie mam kontaktu z naszym kolegą. Próbuję co chwilę się połączyć. O Boże, te samochody są naprawdę antybiotyki.
Lejtowo.
Nie wiem, czy mam miejsce w plecaku. No niestety nie mam, także jeśli możesz, to to podnieś, bo się przyda.
Też nie mam.
Nie masz miejsca?
Więc
Aż czekaj, aż, aż zerknę. No nie mam antybiotyków, mam jedenaście painkillerów, także wow. To się na pewno przyda. I na tym parkingu niestety nic nie leży, a szkoda. Już lecę ci pomóc. O, ktoś się obudził chyba. Dobra, jeszcze tego. Ja wezmę tego z lewej.
ja wracam.
Wracasz?
No, zaraz będę wracał.
O kurde, nie strasz mnie. Ale dostał w jajka, po prostu. No, jeśli byłby normalnym człowiekiem, to na pewno płodność by stracił. Dobra, wracamy, chodź. Zostaw ich już, z tych z obrzeży nie strzelaj, to szkoda amunicji, naprawdę.
Jeszcze jeden, tu dwa.
A w sumie dobra, strzeli.
Bieg.
Dwie głowy szybkiej, no, elegancko.
Okej. Jeszcze tu tam domu idzie.
Szysz. Szybkie oszołomienie. Dobra, po wystrzelaniu ludzie wracamy do bazy z powrotem do, do lotniska. Dobra ludzie, jest godzina po trzeciej trzydzieści, trzecia trzydzieści pięć. Postanowiliśmy się przespać chwilę, bo ciągle nie mamy kontaktu z naszym zagranicznym kolegą. Jesteśmy strasznie wyczerpani, ponieważ nie spaliśmy już jedną całą noc, ponieważ, znaczy właściwie też dzień, bo uciekaliśmy. Znaleźliśmy tutaj bardzo fajne miejsce, są to łóżka jakieś polowe, nic, nic konkretnego, ale spokojnie można tutaj odpocząć. Więc ja teraz wyłączam kamerę i, i czekamy na naszego kolegę. Mam nadzieję, że do nas tutaj dotrze. Dobranoc, Krystian.
Go, godzi-, dobranoc, godzina śpi.
No.
Karol, Karol, wstawaj. Karol, mamy problemy.
Powoli się wstawaj i rozkładaj wszystkie rzeczy na ziemi. Powolutku, bez żadnych szaleństw, bo go zastrzelę, rozumiesz? Powoli. Wszystko, co masz, jedzenie, karabin, wyjmujesz, rozumiesz?
Jasne, jasne, nie strzelaj, nie rób głupich rzeczy, gościu.
Nie robię żadnych głupich rzeczy, muszę przeżyć, rozumiesz? Jestem głodny, jestem zmarznięty, rozumiesz?
Ale... Ale słuchaj, my jesteśmy...
Wstawaj ty też, zamknij się!
Jesteśmy...
Cześć, z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt pięć i jeżeli spodobał Ci się mój odcinek, możesz zostawić łapkę, jeśli nie spodobał Ci się, możesz zostawić pięść na mojej mordzie odciśniętą, ewentualnie zasubskrybować mój kanał. Tyle, na razie, miszcze.